Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Battlelands Royale. Dzisiaj wlatuje duo z... Znaczy gram duo z hardcorem. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Weźmiemy sobie, polecimy chyba tu na post office. Myślę, że tu będzie spoko. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak pójdzie dobrze, to spoko. Jak nie, to polecimy sobie potem chyba na ruiny. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że tu będzie złota skrzynia. Nie ma, no dobra. Bierzemy to, co jest. Troszkę się laguje. Lecz to nie są lagi, a chyba bardziej takie po prostu przez ten emulator. Dobra, tutaj już widzę, ktoś się strzela. Dobra, leży, pięknie. Hardcore powalił jednego. Ale gdzie jego kolega? O, mamy skrzynię złotą. Znaczy ja mam. <laughs> Kurczę, no nie za bardzo jestem za tym, ale dobra, weźmiemy. Dwururka niech będzie. O, jest jego chyba. O, dwóch, ta, tu więcej. Dobra. Powaleni wszyscy. Poszło dobrze. Biorę sobie bandaż. No i dobra. Jeden frak jest, nie jest źle. Myślę, żeby jeszcze tu pójść zobaczyć, ale tutaj pewnie przelutowali już. Dobra. Na razie zostawiam tą broń sobie. No i lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że winek będzie pierwsza gierka i pierwszy od razu winek. Jeśli chodzi z hardcorem, tak? Bo już dzisiaj zrobiłem trochę winków. Między innymi z Soberskim, z MWX-em i chyba z agentem Tęczą. Miałem 9 fragów, mój rekord. Także poszło dobrze. Dobra, leży. Dobra, teraz biorę Famasa jednak. No i 9 fragów dzisiaj zrobiłem i powiem wam, że to był mój rekord. 90 puszek dostałem. O, trzeci frag. Fajnie.
Tu go powalimy. Widzę, że ma problem z celowaniem. Fajnie. Dobrze bardzo, że mi się nie laguje. Także jest trochę dobrze. No trochę, <laughs> trochę mówię. Bardzo dobrze. Dobra, lecimy. Mam strefę. No ale dobra, powaliłem ich. Jest już dobrze. 4 fragi. Idzie coraz lepiej mi w tą gierkę. Dobra. Hardcore czeka. No, myślałem, że się zlagował coś. Lecimy, lecimy, bo strefa troszeczkę daleko. Nie. Jesteśmy w strefie. Nie. Kurczę, tutaj... A, widać, tylko na białym jest tak delikatnie. Dobra, już ci pomagam. Pięknie dwóch załatwił. Mógł się by podzielić fragami. <laughs> Nie no, żartuję. Nie, no tu już musi być winek. Jest 2 na 2. Tu w krzakach pewnie siedzą? Nie. Tu jest ktoś. Niedobrze. Kurczę, po co ja biegłem do niego? Ale powiem wam, że jest dobrze. Gramy jeszcze jedną rundę. Mogłem nie biegnąć do niego, bo on się z nim... Mogliśmy pierw jednego złapać. On przecież miał złotą snajperkę. I Bambik wygrał. Zobaczcie, Bambik wygrał. <laughs> Gramy jeszcze jedną rundę. Polecimy sobie teraz chyba na ruinę. 4 fragi, nieźle. Hardcore 5. O, 50 trofeów. Elegancko. Niepotrzebnie biegłem, bo mogliśmy to na spokojnie zrobić. Miałem jeszcze bandaż, ale to nic się nie stało, tak? Dobra, zaraz wbiję 2000 ogólnie pucharków. Poczekamy, aż hardcore tam się przygotuje i lecimy jeszcze jedną rundę. Polecimy sobie gdzie indziej. Chyba że już... Nie, no nie mógł wyjść z gierki, bo by zniknął. No i co, ogólnie staram się, znaczy skupiam się na wbijaniu misji. Jak najszybciej wbić Battle Passa. Niestety jeszcze nie kupiłem, bo była ta oferta, którą miałem kupić i po prostu za późno wszedłem do gry. No ale kupić tak kupię, to na pewno. Także dobra. No i co? Czekamy, czekamy jeszcze. No powiem wam, że ta runda była spoko. Mimo że nie było wina, ja jestem zadowolony, bo coraz więcej tych fragów robię. No i co? Nie wiem, czy gra jeszcze?
Dobra, gramy. Polecimy sobie teraz chyba na ruinę. Albo nie, nie. Nie wiem w sumie. Gdzie tu polecieć? Zobaczymy, gdzie on chce. O, chyba się mu coś... Chyba mu się coś ten... Chyba go wyrzuciło. Bo tak zazwyczaj jest. Często to się zdarza. Dobra, jest Scar. No ale dobra, no co ja tutaj... Dobra, pięknie. Tu jego gdzieś kolega. Dobra, dwóch położonych. No nie, no prostem już jestem w to, naprawdę. <laughs> Nie no, żartuję sobie. Oczywiście. Mamy... Kurczę, wyjmij mi tą broń. No nie, no wyrzuciło go. Niestety nie mam amunicji. No, wyrzuciło go, bo on był tam właśnie w tamtym miejscu. No szkoda. Kurczę, no jakbym miał amunicję, bym powalił tego jego ziomka. No dobra, no pojedynkę muszę to jakoś. O, właśnie. Dobra, powalę go. On nie potrafi trafić. O, teraz trafił. Dobra, leży. 3 fragi już. Już jest dobrze, tylko bym wziął... Nie, w sumie leczenia myślałem, że bardziej mi zabrał życie. No szkoda, że go wyrzuciło. We dwóch by był, myślę, że teraz by był winek. Sam tutaj za bardzo nie zdziałam jeszcze z rewolwerem. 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 Tak? Czy się coś mylę? No, jest tutaj Yeti. Yeti, chodź tu. Ile on ma HP? No ile? Jakie to jest dziadowska broń, powiem wam. Jeszcze 5 amunicji. Dobra, wezmę tą pukawkę.
Gdzie on się zmył? Tutaj. Dobra, leżysz. Nie mogę trafić. Jest. Ale pięknie. 6 fragów. Podwójne zabójstwo. Ale nie, naprawdę ten Leworwal to jest do bani. O nie, ten się kret. Dobra, po mnie. Niestety, dobra, ale 5 fragów, powiem wam, że chyba też dobry meczyk. Także próbujemy jeszcze może trzeci meczyk. 926 obrażeń, 62 trofea. Dobra, także wbijam 2000 puszek trofea, jak to woli. Dobra, fajnie. Weźmy, zobaczmy, czy jest. Nie ma już hardcora, także pewnie go wyrzuciło. No dobra, myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Szkoda, że drugiego... Jakbyśmy, no jakby hardcore grał w drugiej rundzie, byśmy na pewno tu wina zrobili. Moim zdaniem 100% to jest pewne. No ale niestety, czasem w tej gierce tak właśnie się dzieje, że wyrzuca, albo lagi są, no kwestia nie wiem czego, ale tak jest. Także myślę, że to będzie tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek się podobał, zostawcie łapeczkę i subika i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!